Design Tokens, czyli tokeny projektowe, zdefiniować można je jako język komunikowania w design systemach. Tokeny projektowe to najbardziej podstawowe, powtarzalne elementy, atomy każdego projektu. Przykład: kolory lub typografia. Każda aplikacja, strona, interfejs to zbiór takich kolorów i typografii. Każdy tekst musi być zapisany konkretnym fontem, cechującym się na przykład konkretną wielkością, odstępami lub wysokością linii. Jeśli pamiętacie koncepcję Atomic Design, zrozumienie, czym są tokeny projektowe, nie będzie sprawiało Wam żadnej trudności. Brad Frost, czyli autor koncepcji Atomic Design, słusznie zauważył, że tworzenie atomów, które stanowią budulec produktu cyfrowego, znacznie przyspiesza i ułatwia prace projektowe i programistyczne. Tworząc spójny system, który składa się z elementów o coraz większym poziomie złożoności, mamy możliwość bardziej precyzyjnego kontrolowania wyglądu i sposobu działania przyszłej aplikacji. W koncepcji Brada Frosta system składa się z pięciu sekcji naśladujących budowę materii, a materia składa się z bardziej podstawowych elementów, takich jak atomy. Te z kolei stanowią budulec molekuł, które tworzą organizmy, a następnie gotowe strony, szablony i aplikacje. Mówiąc innym językiem i rozkładając dowolny produkt cyfrowy na części pierwsze, wyróżnimy w nim funkcje, czyli poziom najwyższej ogólności, interfejsy, które są złożone z funkcji, komponenty, które tworzą interfejsy oraz tokeny, które tworzą komponenty. Więc przekonaliśmy się, że system projektowania nie jest naprawdę użyteczny, jeśli nie jest używany przez deweloperów. Dlatego musi to być połączony wysiłek zarówno projektantów, jak i deweloperów, aby stworzyć design system. Więc można powiedzieć, że tokeny projektowe są minimalnym określonym komponentem. Sprawdźmy teraz na ten przykład. Mamy tutaj określony kolor, który się nazywa Purple sześćset i ma, znamy jego wartość w heksach. Następnie programiści przetłumaczą to, co widzą w Figmie lub w innym programie do projektowania i stworzą oni variable, tak zwaną zmienną, która zawsze ma właśnie dolara z przodu. I do tej zmiennej dopiszą wartość koloru w heksach. W zależności, gdzie będziemy tego koloru używać, będzie on kolejną zmienną, czyli tak jak tutaj widzimy na podstawie przycisku. Teraz nasz przycisk ma ten kolor Purple sześćset, jednak jest on zdefiniowany jako zmienna button primary background, ponieważ to daje większe znaczenie. Więc tych zmiennych w samym przycisku może być o wiele, wiele więcej. Takich właśnie jak kolor, cienie, odstępy, ikona. Więc w kodzie anatomia koloru głównego brandu mogłaby wyglądać tak i ten token później można przekształcić i sformatować, aby spełnić potrzeby dowolnej platformy.
Więc tokeny projektowe wchodzą w skład bibliotek komponentów. Mogą być to wspomniane wcześniej kolory, typografia, ale także inne elementy graficzne, takie jak odległości między elementami, zaokrąglenia, cienie i tym podobne. Mogą to być statyczne, jak i również animowane elementy. Więc po co są nam te design tokeny? Pozwalają one zachować spójność, skalowalność całego interfejsu użytkownika, są także o wiele bardziej wygodne, gdy projekt jest aktualizowany. Tokeny projektowe również mogą stworzyć do tworzenia komponentów stylów aplikacji, które są używane w różnych wariantach. Oraz to, co najważniejsze, jest to wspólna konwencja nazewnictwa zrozumiała dla wszystkich, dla projektantów, deweloperów, product managerów i wszystkich zaangażowanych w design system. A więc jak zrobić tokeny w Figmie? Możliwość tworzenia tokenów projektowych oferuje dziś większość narzędzi wykorzystywanych w procesie tworzenia aplikacji. My dzisiaj zajmiemy się Figmą i na początku pokażę Wam, jak stworzyć design tokeny przy użyciu wbudowanych funkcjonalności Figmy. Więc w Figmie możemy dodać tokeny kolorów, typografii, efektów oraz siatek. I robimy to za pomocą stylów. Więc najpierw dodam te wszystkie cztery kolory i jeżeli chodzi o ten kolor czerwony, wystarczy, że najedziemy na element, który właśnie używa tego koloru. Następnie w prawym panelu mamy zakładkę Fill, klikamy w cztery kropki, a następnie plusika i utworzymy nowy styl. Nazwijmy to może na razie tylko Red. I tak samo zrobimy dla pozostałych. Orange, Yellow, Purple. Więc teraz jeżeli odklikniemy, możemy zauważyć, że nam tutaj cztery style kolorystyczne zostały dodane do biblioteki. I mamy do nich teraz zawsze podgląd, więc jeżeli stworzymy sobie jakiś kształt, klikamy w cztery kropki i możemy wybrać, którym kolorem chcemy teraz wypełnić ten kształt. Dobra, więc to było dla kolorów. Następnie, jeżeli chodzi o typografię, działa to tak samo. Zaznaczamy tekst, który chcemy dodać do biblioteki i tutaj mamy określone, że jest to font Inter, jego grubość to jest regular, jego wysokość jest to sześćdziesiąt cztery piksele, wysokość linii automatyczna, spacing też mamy ustawione na zero, tak samo odległość pomiędzy paragrafami jest zero. Więc klikamy w cztery kropeczki, następnie plusika i możemy to sobie nazwać H jeden. I zrobimy tak dla pozostałych. I pojawią nam się one również w panelu po prawej stronie. Podobnie to działa dla cieni, więc możemy stworzyć teraz jakiś cień, o proszę, a następnie ten cień możemy dodać do naszej biblioteki.
I ostatnie, co możemy dodać, jest to grid. Więc zrobimy sobie jakiś frame i załóżmy, że mamy grid niemodularny, tylko chcemy kolumny. Załóżmy, że mamy taki grid i również chcemy go dodać do naszej biblioteki. I robimy to analogicznie, cztery kropki i plusika. I teraz mamy dodany grid, czyli siatki, drop shadow, czyli tutaj ten cień, style tekstowe oraz style kolorystyczne. Więc mamy teraz kilka przykładów, gdzie używamy właśnie tego samego koloru oraz tego samego stylu tekstowego. Więc jeżeli teraz zamienimy tutaj ten styl na na przykład zmienimy jego grubość z regular na black, wszędzie, gdzie użyliśmy tego stylu, analogicznie nam się to podmieni. Tak samo możemy zmienić wysokość, odstępy, to dosłownie wszystko tutaj, co możemy ustawić. I tak samo jeżeli chodzi o kolory, czyli klikamy tutaj w te suwaki, Edit Style i możemy sobie podmienić, że ten fioletowy już nam się nie podoba, chcemy, żeby on był bardziej różowy zamiast fioletowego, więc wszędzie, gdzie użyliśmy tego stylu, nam się to podmieni. Więc jeżeli teraz chcielibyśmy zmienić rodzinę fontów, musielibyśmy to zmieniać tutaj pojedynczo. I żeby to zmienić manualnie, zajmuje to dosyć sporo czasu, a co dopiero jeżeli design system jest bardzo rozbudowany. Jednak same funkcjonalności Figmy mają dużo ograniczeń. Patrząc na przykłady, nie możemy zdefiniować reużywalności, tak jak tutaj macie, że mamy określony tutaj na przykładzie Grey pięćset, ale również ten sam kolor Grey pięćset mamy w tokenie, który się nazywa Text Muted i w Figmie tego nie możemy ustalić, więc nie możemy linkować danych tokenów między sobą. Sporo czasu zajęło nam aktualizację, tak jak widzieliście przed chwilą. Zmiana czterech tokenów, żeby tylko zmienić font, jakiego używamy, zajęła chwilkę. Oraz nie jest to zaprojektowane, żeby używać metodologii Atomic Design System. Wszystko jest wrzucone w panelu po prawej stronie i nie mamy tego jakoś podzielone na atomy, molekuły, organizmy i tym podobne. Więc na pomoc przychodzi nam teraz Figma Token Plugin i jest to dla zaawansowanych użytkowników. Więc plugin nazywa się Figma Tokens. Użycie tego pluginu pokażę Wam na przykładzie design systemu, który stworzymy razem podczas kursu. I tak jak możecie tutaj zauważyć interfejs tego pluginu, po lewej stronie mamy coś takiego jak sety i możemy ustawić set globalny oraz inne sety. I to się przydaje w szczególności, jeżeli mamy na przykład light i dark mode w aplikacji, w której tworzymy. Więc te sety są tak jakby biblioteką. I żeby zacząć od jednej biblioteki globalnej, w zupełności nam to wystarczy. Mam już dodane style tekstowe, kolorystyczne, różne cienie oraz gridy.
I to, co jest naprawdę fajne w tym pluginie, jest to, że możemy stworzyć tokeny dla odstępów, dla rozmiarów, dla zaokrąglenia rogów i o wiele, wiele więcej. Więc to, co normalnie nie możemy dodać jako token w Figmie. Więc najpierw zaimportujemy wszystko to, co już tutaj mam. Klikamy w Styles, a następnie Import Styles i tutaj chwilkę nam to zajmie. I tutaj już mamy zaimportowane właśnie kolory, które mieliśmy wcześniej. Cienie, focus rings, yy, wszystkie, wszystkie style tekstowe, które mieliśmy wcześniej, różne odstępy, to co normalnie byśmy nie zdefiniowali w, po prawej, w panelu po prawej stronie. Tak samo line height możemy sobie zmienić, wielkości fontów i wiele, wiele więcej. Więc teraz, żeby pokazać Wam na przykładzie, wejdźmy sobie może w button. Więc wybierzmy sobie ten button i to był primary sześćset, więc tylko zaznaczę, żeby tutaj nam się zaktualizowało, że ten button używa tego koloru. A następnie co możemy zrobić, to jest dodać zaokrąglenie rogów, więc wybierzmy sobie border radius i stworzymy sobie nowy token, który się nazywa radius. Mm, zróbmy sobie small. I tutaj widzicie, że to jest dwanaście pikseli zaokrąglenia, więc wrzućmy sobie na dwanaście. I stworzymy może jeszcze jeden na radius medium i zrobimy to na dwadzieścia pięć, żeby było widać różnicę. Więc może wezmę ten przycisk i jeszcze jakiś na przykład input, gdzie również używamy właśnie dwanaście i jeszcze jeden rodzaj przycisku, na przykład secondary. Dobra, więc teraz tutaj wszędzie mam określone, że jest to dwanaście. Więc teraz jeżeli zdarzy się sytuacja, że będę chciała na przykład w całym moim design systemie już nie mieć zaokrąglonych rogów na dwanaście, a będę chciała mieć je zaokrąglone na dwadzieścia pięć, zamiast robić to manualnie przy pomocy właśnie tego pluginu, wystarczy nam dosłownie dwa razy kliknąć. Więc najpierw ustalmy, że jest to na dwanaście. Więc teraz wszędzie, gdzie zaznaczyłam, że border radius jest y, określony tokenem radius small, wchodzimy sobie właśnie w ten plugin, a następnie edytujemy token i możemy zmienić teraz z dwunastu na przykład dwadzieścia pięć. A następnie, jak widzieliście, wszędzie tam, gdzie użyłam, zmieni się to automatycznie. I żebyśmy mieli to robić manualnie, to zajmie nam to ogrom czasu, a tutaj dosłownie to było jedno kliknięcie. Więc wróćmy tak jak było wcześniej na dwanaście. Tutaj użyłam na tych oraz na tym przykładzie. Klikamy Update.
A następnie nam się to bardzo szybko podmieni. I to jest przykład, jak można dodać właśnie zaokrąglenia rogów jako tokeny. I tak samo, jeżeli macie zdefiniowane odstępy w swoim design systemie, również możemy je dodać właśnie do tego pluginu, więc dodajmy sobie mm, kilka. Więc mamy tutaj nazwę jeden i to jest cztery piksele. dwa to było osiem pikseli i może zróbmy trzy i to jest dwanaście pikseli. Więc jeżeli teraz wró-, wrócimy do naszych tutaj przycisków, mamy odstęp ustawiony na osiem, więc osiem to było dwa i zmieńmy te również tutaj, ustawmy. Więc jeżeli teraz zmienię, że już nie chcę mieć odstępu na osiem, a chcę mieć na na przykład szesnaście, powinno nam tutaj wszystko się zaktualizować. Więc tak jak widzicie, ta wtyczka pozwala nam do-, udokumentować wszystkie tokeny, które stworzymy, nie tylko dla stylów kolorystycznych i tekstowych, tak jak Figma proponuje, ale możliwości jest o wiele, wiele więcej.